Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, jak zawsze w niedzielę rano, chociaż jeśli oglądacie ten materiał w jakikolwiek inny dzień, to nic nie szkodzi, bo za chwilę usłyszycie garść świeżych, aktualnych informacji z planszowego świata, wszelkie nowości i zapowiedzi już za moment, już za chwilę. Ja z tego miejsca zapraszam Was na odcinek premier, bo tam też dużo bardzo ciekawych nowości. On pojawi się lada chwila, a więc śledźcie koniecznie kanał On Table. Oczywiście najlepiej subskrybując, do czego zachęcam i dziękuję Wam naprawdę bardzo serdecznie za całą Waszą aktywność. A teraz y, zaczynamy Board News. Neuroshima Last Aurora, czyli ostatni lodołamacz, który ma szansę nas uratować, zabierając na swój pokład z tej mroźnej krainy pełnej nuklearnego pyłu. Ta gra właśnie dotarła na magazyny śląskiego wydawnictwa Portal Games. Jej premiera przewidziana jest na dziesiątego listopada, a więc niebawem będzie rozsyłana do Was, moi drodzy gracze. W tej grze dla od jednego do czterech graczy wcielicie się w lidera jednego z zespołów, który będzie przemierzał mroźne pustkowia, starając się dotrzeć do ostatniego lodołamacza, który odpływa już powoli w siną dal. Na pewno nie będzie łatwo i z całą pewnością będzie zimno. Jak mądrze zarządzać surowcami, aby wasz konwój zdążył na pokład Last Aurory? O tym będziecie mogli posłuchać w najbliższym odcinku premier, bo pokażę Wam tę grę i nieco o niej opowiem. Gdybyście, moi drodzy, spóźnili się jednak na ostatnią Aurorę, nic straconego, jeszcze możecie udać się na południe w ramach dodatku do tej gry Neuroshima Last Aurora Przebudzenie Molocha. I to nie brzmi dobrze, ponieważ właśnie Moloch się przebudza w tym rozszerzeniu, co oznacza, że wszystkie podłączone do globalnej sieci urządzenia, systemy buntują się. My, udając się na południe, ponieważ Last Aurora nam uciekła, musimy przedostać się przez terytorium robotów. Robotów, które kontrolowane są przez Molocha, czego możecie spodziewać się w tymże dodatku: nowego rodzaju ocalałych, którymi są androidy, nowych wrogów, działek automatycznych i nowego zasobu, czyli baterii jądrowych, aktywujących unikatowe zdolności nowych kart konwoju. Pojawi się też mechanika alarmu, która monitoruje, na ile działania graczy zwróciły uwagę Molocha. Wy zwróćcie uwagę, że zarówno dodatek Przebudzenie Molocha, jak i podstawowa wersja gry Neuroshima Last Aurora swoją premierę będzie miała dziesiątego listopada. W najbliższy wtorek, czyli trzeciego listopada, na stronie wydawnictwa Czacha Games, czyli polskiego wydawcy gry Cthulhu Call of Madness, rozpocznie się crowdfundingowa kampania przedsprzedażowa mająca na celu ufundować dodatkową, wzbogaconą zawartość tej planszówki. Jaka ona będzie? Tak naprawdę zależy to od Was, a jaka jest ta gra Call of Madness? Zerknijcie sobie na moją rozgrywkę, którą miałam przyjemność odbyć z twórcą oraz wydawcą. Na końcu naszego spotkania rozmawialiśmy również o samej kampanii oraz przygotowanych dla Was celach. Sama gra oferuje czysto rywalizacyjną rozgrywkę, w której wcielamy się w kultystów kultu Cthulhu i zabijamy badaczy, przepychając ich jednocześnie na planszach innych graczy, bo zwycięzca może być tylko jeden.
Jakie jeszcze wieści od śląskiego wydawnictwa Portal Games? Otóż w miniony czwartek swoją premierę miała Skrzynia Skarbów, czyli dodatek do gry Robinson Crusoe. Skrzynia Skarbów, moi drodzy, to zbiór wszystkich wydanych do tej pory mini dodatków oraz promosek do tej kooperacyjnej gry. Rozszerzenie to zawiera dodatkowe karty, żetony, postacie oraz scenariusze jeszcze bardziej zwiększające regrywalność i ma również tryb solo. Łącząc elementy z tego dodatku z podstawową wersją gry, możecie usprawnić swoje schronienie i zmierzycie się z nowymi bestiami. Grając w grę Monolith Arena od wydawnictwa Portal Games z dodatkiem Golemy, wcielicie się w konstruktorów i będziecie budować na arenie, no właśnie, olbrzymie golemy. Potężne golemy wyróżniają się siłą i wytrzymałością, ale ogranicza je proces budowy. Ta frakcja wprowadza do rozgrywki żetony golemów dwustronne. W momencie, kiedy golemy otrzymują rany, nie zostają zniszczone, a odwracamy żetony na drugą uszkodzoną stronę. Dodatek Monolith Arena Golemy dostępny jest już na sklepowych półkach. Mocno tematyczna, strategiczna gra dla od jednego do czterech graczy, czyli Dune Imperium, ma pojawić się w języku polskim, ale o tym już dokładnie wiecie, chociażby z ostatniego odcinka Board News, w którym informowałam Was. Nie powiedziałam jednak, że polskim wydawcą będzie wydawnictwo Lucky Duck Games. Gra ma pojawić się z końcem marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Polska edycja, polskie wydanie ma niczym nie różnić się od tego angielskiego, a sugerowana cena ma wynieść niecałe dwieście złotych. Dune Imperium to strategiczna gra z mechaniką worker placement, a także deck buildingiem, a w planach wydawnictwo Lucky Duck Games ma również wydanie dodatku z figurkami. Proroctwo Królów, czyli dodatek do gry Twilight Imperium Świt Nowej Ery w języku polskim, o czym już z pewnością wiecie, ponieważ informowałam Was o tym w Board News. To rozszerzenie, wielkie rozszerzenie do równie wielkiej gry zmierza już do krakowskiego wydawcy, czyli do wydawnictwa Galakta, i premiery tego dodatku możecie spodziewać się na przełomie listopada i grudnia tego roku. Dzięki temu dodatkowi rozszerzy się i rozrośnie się galaktyka, ponieważ w rozszerzeniu możecie spodziewać się czterdziestu nowych kafelków, układów planetarnych, a więc pojawią się nowe planety, a także przeszkody. Możecie również spodziewać się siedmiu zupełnie nowych, niespotykanych dotąd ras wraz z unikatowymi cechami, ale również i słabościami, a dwa dodatkowe kolory pozwolą Wam dołączyć do i tak już dużego stołu dodatkowych graczy, a więc w Twilight Imperium z dodatkiem Proroctwo Królów zagracie w osiem osób. Premiera dodatku ze skrzynią w tytule, ale tym razem chodzi o potworną skrzynię potworów, czyli rozszerzenie do gry Harry Potter Hogwarts Battle od wydawnictwa Rebel odbędzie się osiemnastego listopada.
A to, co Was najbardziej interesuje, to co mieści się w tej skrzyni potworów. Otóż dodatek zawiera idealną kontynuację przygody, którą rozpoczniecie w Harry Potter Hogwarts Battle, nową postać, w którą możecie się wcielić, czyli Lunę Lovegood, która dysponuje swoją talią, a także unikatową zdolnością, cztery nowe przygody, których akcja skupia się wokół potworów i stworzeń z zakazanego lasu oraz dodatkowe możliwości, jak choćby odrzucanie kart z ręki, a resztę odkryjcie sami. W tej grze przeniesiemy się do Ameryki w dziewiętnastym wieku i wcielimy się w rancherów, którzy nieustannie i niestrudzenie gnają swoje stada krów wprost z Teksasu do Kansas City szlakiem zwanym Great Western Trail. Wydawnictwo Lacerta właśnie poinformowało o dodruku tego tytułu. Gdybyście nie znali Great Western Trail, koniecznie zapoznajcie się z moim materiałem, w którym pokazałam Wam tę planszówkę dla od dwóch do czterech graczy, a do druku możecie spodziewać się w połowie grudnia, a więc idealny prezent na gwiazdkę. W tej kooperacyjnej grze dla od dwóch do sześciu graczy jeden z Was wcieli się w ducha, który będzie zsyłał wizję w postaci kart wizji na pozostałych, a zadaniem pozostałych śledczych jest rozwikłanie zagadki tajemniczego zniknięcia dyrektora cyrku Mysterium Park. Premiera gry o tymże tytule będzie miała miejsce czwartego listopada. W tej grze podczas śledztwa musicie pamiętać o spełnieniu dwóch indywidualnych celów. Mniej więcej miesiąc temu informowałam Was o nowej grze od wydawnictwa Board and Dice, która będzie miała swoją polską wersję językową, czyli Mandala Stones. Otóż wydawnictwo Lucrum Games, które to wyda tę grę, poinformowało o nowym, nieco zmienionym polskim tytule. Otóż będzie nosił nazwę Kamienna Mandala. W tej logicznej, abstrakcyjnej grze dla od dwóch do czterech graczy będziecie wspólnie układać kamienie, tworząc prawdziwe dzieło sztuki, ale pamiętajcie, że wygrać może tylko jedna osoba.
Cześć wszystkim, Kuba z tej strony. Słuchajcie, w tym tygodniu chciałbym zacząć od gry, o której jakiś czas temu już wam opowiadałem. Teraz Neomorphosis Infestation, bo właśnie o tej grze za chwilę powiem, wróciła na Kickstartera i kampania właśnie trwa. W Neomorphosis Infestation gracze wcielają się w bohaterów, czy raczej badaczy, którzy znajdują się w stacji badawczej. W grze cały świat jest pokryty lodem, a my jesteśmy uwięzieni w tej stacji z różnego rodzaju potworami. Co musimy w grze zrobić? No oczywiście przetrwać. Te różne potwory, obcy chcą wydostać się na zewnątrz, przez co niszczą tak naprawdę wszystko, co na tej stacji znajdą. Od różnego rodzaju drzwi do różnego rodzaju sprzętu, który tam się znajduje. My oczywiście będziemy musieli z tymi potworami walczyć, naprawiać stację, tak abyśmy nie zamarzli i jednocześnie nie zginęli. W trakcie całej rozgrywki gracze oczywiście będą znajdowali różnego rodzaju przedmioty, które później będą mogły być przerobione na różne bronie. W ten sposób każdy gracz będzie w trakcie rozgrywki się ulepszał, e, znajdując nowe przedmioty, pozyskiwał kolejne bronie e, i w tym ten też sposób będziemy mieli nieco może ułatwioną walkę z tymi obcymi. W związku z tym, jeżeli chcecie powalczyć o przetrwanie w takim zlodowaciałym świecie, to Neomorphosis Infestation jest na Kickstarterze.
W drugiej kolejności czas na grę, o której być może już słyszeliście i której grafiki, czy raczej kreska, styl e, graficzny nawiązuje do innych tytułów. Mowa tutaj o Endless Winter. Endless Winter to jest gra, w której każdy z graczy będzie kontrolował pewne plemię. Plemię, które będzie przemieszczało się po różnych regionach, tym samym szukając miejsca, w, których w którym będzie mogło się osadzić. Oczywiście nasze plemię będzie musiało przetrwać, w związku z tym będziemy potrzebowali do tego jedzenia. W jaki sposób to jedzenie pozyskujemy? Ano poprzez polowanie na różnego rodzaju zwierzęta, które oczywiście zabijamy i tym samym pozyskujemy potrzebne nam jedzenie. I w tym miejscu zauważamy element worker placementu. Będziemy mieli różnych robotników, że tak powiem, których wysyłamy w odpowiednie miejsca, tym samym wykonując różnego rodzaju akcje. Gra, jak mówią twórcy, łączy ze sobą worker placement oraz deck building. Gdzie ten deck building? No więc deck building znajduje się w tym miejscu, gdzie rozwijamy nasze plemię o kolejne umiejętności. O kolejne umiejętności, ale również pod kątem kulturowym ich rozwijamy i tym samym budujemy nasz deck złożony właśnie z różnego rodzaju kart umiejętności. W związku z tym, jeżeli jesteście graczami, którzy lubią worker placement, deck building, a także pewien drobny element um, tile placementu, no to na pewno Endless Winter Was um, zainteresuje. Ja muszę powiedzieć, że mimo że jestem graczem Ameri, to gdzieś tam to Endless Winter mnie również zainteresowało. W związku z tym proponuję Wam zerknąć sobie na stronę kampanii lub na różnego rodzaju gameplaye i filmiki na YouTubie. Na koniec czas jeszcze na grę Sons of Feriel, czyli na kampanię od studia Tabula Games, znanych chociażby z takich gier jak Mystia czy Ikaion. Mimo że gra bardzo ładnie się prezentuje, to kampania, strona kampanii jest bardzo nieczytelna i jest w niej bardzo trudno znaleźć coś na temat gry. Mimo że strona Sons of Feriel jest dość toporna, no to muszę powiedzieć, że sama gra dostarcza nam sporo dość ciekawych elementów. Gracze będą kontrolowali swoje plemię złożone z kilku tak naprawdę jednostek, z kilku ludków. W trakcie naszej rozgrywki tych naszych ludków <laughs> będziemy przemieszczali po mapie, będą oni wznosili różnego rodzaju elementy terenu, a do tego wszystkiego w trakcie rozgrywki będziemy mogli zakupować dla nich kolejne umiejętności. I to jest element, który szczególnie tutaj przykuł moją uwagę w przypadku tej kampanii, dlatego że kupując te różne umiejętności, będziemy je dawali jednym, jednemu z naszych jakby plemieńców. Dzięki temu jeden plemieniec będzie mógł być bardziej rozwinięty, drugi nieco mniej. Gra mimo wszystko jest jednak grą semi-kooperacyjną. Z jednej strony gracze będą przemieszczali się po różnych terenach tym samym pomagając też strażnikom, czyli takim zwierzętom, które znajdują się w grze. Z drugiej jednak strony będą musieli uważać na, tą, na to corruption, czyli na to skażenie, spaczenie, które toczy tą wyspę. Jeżeli Sons of Ferial w jakikolwiek sposób Was zainteresował, to proponuję wejść Wam na stronę kampanii do sekcji How to Play. Tam znajdziecie filmik kilkunasto dosłownie minutowy, który przedstawi Wam sporo szczegółów na temat samej rozgrywki i wtedy tak naprawdę od razu będziecie wiedzieli, czy gra jest dla Was, czy nie. Jeżeli jednak bylibyście chętni, to Sons of Ferial jest na Kickstarterze jeszcze dość długo, a więc macie sporo czasu, żeby popatrzeć sobie i się spokojnie zastanowić.
Cześć, mam na imię Paweł, jestem figurkowym rzeźbiarzem i dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam coś na temat projektu, nad którym aktualnie pracuję i czym jest Rotten Factory. Wszystko zaczęło się parę dobrych lat temu, kiedy swój wolny czas spędzałem na przerabianiu figurek. No i zawsze mi czegoś brakowało, więc w pewnym momencie stwierdziłem, że może czas wyrzeźbić swoją własną figurkę. No i wtedy przepadłem. A teraz dzięki wsparciu wielu osób prowadzę firmę Rotten Factory, gdzie mam możliwość współpracy z super kreatywnymi ludźmi. E, wspólnie stworzyliśmy ponad czterdzieści pięć wzorów figurek w mrocznym klimacie. Ale to dopiero początek, bo niedawno ruszyła kampania Rotten Miniatures dwa tysiące dwadzieścia, gdzie jest pełno nowych wzorów.
Projekt zawiera w sobie modele ocalałych po wielkiej zarazie ciała i umysłu. Pracę nad nim rozpocząłem już w zeszłym roku, kiedy to w mojej głowie pojawił się pomysł zgniłego miasta, a także co doprowadziło do upadku niegdyś tej wielkiej metropolii. Dzięki współpracy z Magdaleną, Moritzem i Patrykiem, a także przy dodatku mojej lekko zwichrzonej wyobraźni, całość zaczęła nabierać kształtu. W międzyczasie dowiedziałem się, że platforma Kickstarter otwiera się na projekty z Polski. Tak też z lekką dumą muszę powiedzieć, że jest to jedna z pierwszych kampanii tego typu prowadzonych bezpośrednio z Polski. W tym momencie na stronie kampanii dostępnych jest trzydzieści osiem nowych wzorów figurek, a w tajemnicy powiem Wam, że przygotowane mam jeszcze coś specjalnego.
Serdecznie zapraszam do odwiedzania strony kampanii wszystkich tych, którzy lubią klimat dark fantasy nie tylko, o ile nie boicie się wkroczyć do zgniłego miasta. Cześć!
Na pewno wielu fanów Twilight Imperium na początku nie dowierzało, jednak faktycznie doczekamy się dodatku Proroctwo Królów, którego przedsprzedaż już ruszyła w sklepie Dragoneye. Ja muszę przyznać, że w Twilight Imperium nigdy nie grałem, jednak za każdym razem, gdy wraca temat tego, tego potwora tak naprawdę, to mam ochotę zachęcić moją grupę do grania, no i mam nadzieję, że w przyszłości, w jakiejś najbliższej przyszłości uda mi się w ten tytuł zagrać.
A na koniec ciekawostka i wyróżnienie zarazem dla wydawnictwa Phalanx, a konkretnie dla ich planszówki o nazwie U-Bot. Gdybyście nie znali U-Bota, również odsyłam do swojego materiału, gdzie pokazałam Wam, jak zanurzyć się w głębiny. Natomiast gra U-Bot została uhonorowana nagrodą Charlesa Robertsa w kategorii War Game of the Year. Zwycięzca we wszystkich siedmiu kategoriach najbardziej prestiżowego wyróżnienia dla wojennych planszówek. Gratulacje.
Cześć! Dziś wydarzenia zaczynam od jednego, które już jest za nami. W minioną środę bowiem na grupie facebookowej wydawnictwa Rebel o nazwie Planszowa Rebelia odbył się turniej z nagrodami. W zabawie sprawdzono wiedzę, refleks i spostrzegawczość graczy. Turniej składał się z pięciu zadań eliminacyjnych, a w każdym z nich wyłoniono dwunastu finalistów. W samym finale uczestnicy musieli odpowiedzieć na cztery dość trudne pytania, a każda poprawna odpowiedź była punktowana. dwudziestu najszybszych graczy otrzymało kody rabatowe do sklepu Rebela, a zwycięska trójka otrzymała nagrody rzeczowe w postaci gier planszowych. Zabawa cieszyła się dużą popularnością, więc myślę, że możemy liczyć na powtórkę. Jeżeli więc nie chcecie przegapić okazji, by sprawdzić swoich sił na tle pozostałych planszówkoholików, koniecznie dołączajcie do grupy Planszowa Rebelia, by być na bieżąco. dziesiątego listopada na platformie Wspieram To startuje kampania podręcznika R P G opartego na popularnym komiksie Mysia Straż. Z tej okazji wydawca Cube Factory of Ideas zorganizowało dla nas konkurs. Na czym on polega? Otóż na fanpage'u wydawnictwa znajdziecie link, pod którym możecie wygenerować swoją kartę postaci. Zadaniem konkursowym jest umieszczenie pokolorowanej karty postaci w komentarzu pod postem konkursowym. Spośród wszystkich zgłoszeń wydawnictwo wybierze i nagrodzi najciekawsze prace. Link do konkursu znajdziecie w opisie. Jednak to nie wszystko. Wydawca zapewnia też możliwość rozegrania sesji w tym wyjątkowym systemie. Jeżeli chcecie zagrać w Mysią Straż z mistrzami gry prosto z Cube Factory of Ideas, to dołączajcie do grupy facebookowej Mysia Straż R P G, gdzie co tydzień organizowane są zapisy na sesje online. W zeszłym tygodniu, opowiadając o tegorocznych targach Essen, wspominałem o najciekawszych premierach. Jednym z głównych punktów w tym zestawieniu było Tawantinsuyu The Inca Empire od wydawnictwa Board and Dice. Okazuje się, że sama premiera to nie jedyne atrakcje związane z tym tytułem, jakie wydawnictwo zorganizowało dla graczy. Na tydzień po premierze Board and Dice zaprasza Was bowiem na swojego Facebooka na spotkanie z Q and A z autorem gry Dawidem Turci. Spotkanie odbędzie się dziś, pierwszego listopada o godzinie dwudziestej pierwszej czasu polskiego. Każdego zainteresowanego zapraszam więc do wzięcia udziału w spotkaniu, a link do tego wydarzenia naturalnie w opisie. Jeżeli chcielibyście zmierzyć się z największymi planszówkowymi zapaleńcami, to właśnie rozgrywki ligowe są idealnym miejscem dla Was. Aktualnie na forum portalu gry planszowe kropka p l możecie zapisywać się do następujących rozgrywek. Polska Liga Zamków Burgundii, Szybka Liga Zamków Burgundii, Polska Liga Tzolkina, Polska Liga Troyes i Polska Liga Puerto Rico. Rozgrywki odbywają się online za pośrednictwem portali planszówkowych, takich jak Board Game Arena, Tabletopia czy cyfrowe wersje gier. Oczywiście decyduje dostępność danego tytułu. Zapisywać się możecie w poszczególnych tematach na wymienionym wcześniej forum, gdzie poznacie też wszystkie szczegóły dotyczące rozgrywek. Jak zapewnia sam organizator, jeżeli nie macie konta na forum i z jakiegoś powodu nie możecie bądź nie chcecie go założyć, to o zgłoszenie w waszym imieniu możecie poprosić znajomego, który takie konto posiada. Teraz pora na odrobinę statystyk z portalu Board Game Geek. W październiku jak dotąd zgłoszono sześćset dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset czterdzieści sześć rozgrywek. Na tej podstawie przygotowałem dla Was planszową listę przebojów, czyli dziesięć najpopularniejszych gier października. Oto one. Miejscem dziesiątym stawkę otwiera Horror w Arkham, gra karciana z ilością trzech tysięcy siedemset dziewiętnastu rozegranych partii, które zgłosiło tysiąc czterdziestu siedmiu graczy. Miejsce dziewiąte Azul, cztery tysiące trzysta czterdzieści cztery rozgrywki zgłoszone przez dwa tysiące czterdziestu graczy. Miejsce ósme Kartografowie, cztery tysiące siedemset sześć partii rozegranych przez tysiąc siedemset dziesięć graczy. Miejsce siódme Gloomhaven Jaws of the Lion, cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt pięć rozgrywek zgłoszonych przez tysiąc trzysta osiemdziesiąt jeden graczy. Miejsce szóste Terraformacja Marsa, pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia trzy partie zgłoszone przez dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt osiem graczy. Miejsce piąte Marvel Champions The Card Game, sześć tysięcy pięćdziesiąt siedem rozgrywek zgłoszonych przez tysiąc dwieście dwudziestu dwóch użytkowników. Tuż za podium, na miejscu czwartym Gloomhaven. Najlepszą grę rankingu Board Game Geek tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć graczy rozegrało aż sześć tysięcy sto dwadzieścia pięć partii. Na mie-, miejsce trzecie, na najniższym szczeblu podium zapracowali fani gry Na skrzydłach, którą trzech tysięcy trzystu osiemdziesięciu graczy łącznie rozegrało siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem partii. Miejsce drugie to klasyka gier dwuosobowych, czyli siedem cudów świata pojedynek. Z osiem tysięcy dwieście osiemdziesięcioma dwiema partiami na koncie zgłoszonymi przez dwa tysiące dwieście czterdziestu dziewięciu graczy. No i naturalnie miejsce pierwsze bezdyskusyjnie i z niebywałą przewagą nad pozostałymi. osiemnaście tysięcy osiemset dziewięć rozgrywek złożo-, zgłoszonych przez dwa tysiące pięćset dwudziestu trzech graczy. Kosmiczna liczba, no ale nie mogło być inaczej, bowiem mowa o kosmicznej grze, którą jest Załoga w poszukiwaniu dziewiątej planety. Wydawcom i twórcom tych jakże zacnych tytułów serdecznie gratuluję, a graczom życzę dalszych tysięcy rozgrywek. Na dziś to tyle, koniecznie dajcie znać, czy lista przebojów Wam się podoba. Jeżeli pomysł się przyjmie, to od następnego tygodnia ruszamy z notowaniami tygodniowymi. Pamiętajcie, jeżeli organizujecie jakieś ciekawe wydarzenie, konkurs, spotkania, ruszacie z ligą czy turniejem i chcielibyście się tym pochwalić, koniecznie piszcie na b n małpa on table kropka p l. Chętnie opowiem o Waszych inicjatywach. Do zobaczenia!
Na tym, moi drodzy, kończymy Board News. Bardzo serdecznie dziękuję za Waszą uwagę i jak zawsze zachęcam Was do aktywności w postaci lajków, komentarzy i zapraszam Was na odcinek premier, który pojawi się lada chwila na kanale On Table, bo będzie dużo, naprawdę dużo rozmaitych, ciekawych i oczywiście nowych premierowych gier. Do zobaczenia również w następnym wydaniu Board News. Trzymajcie się.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb.